Pierwsze publiczne wyjście Bożeny Walter po pogrzebie Mariusza Waltera. Żałobną czerń przełamała barwnym dodatkiem. Mariusz Walter zmarł trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Miał osiemdziesiąt pięć lat. Od czasu jego pogrzebu, który odbył się dwudziestego pierwszego grudnia, wdowa po współtwórcy T V N nie pokazywała się publicznie. Teraz zdecydowała się na pierwsze takie wyjście. Bożena Walter, osiemdziesiąt pięć litrów, pojawiła się na uroczystej premierze filmu Niebezpieczni dżentelmeni. Pogrążona w żałobie wdowa wybrała zaskakujący, barwny dodatek. trzynastego grudnia zmarł Mariusz Walter, współtwórca T V N oraz przedsiębiorca. Miał on osiemdziesiąt pięć lat. dwudziestego pierwszego grudnia odbyło się ostatnie pożegnanie mężczyzny, który wylansował wiele gwiazd. Na pogrzebie Mariusza Waltera pojawiły się nie tylko twarze stacji, które zawdzięczają mu karierę, ale i jego najbliżsi, w tym ukochana żona, Bożena Walter, oraz dzieci. Walterowie byli parą przez ponad pół wieku. Doczekali się dwójki dzieci, syna Piotra i córki Sandry. Śmierć Mariusza Waltera była ogromnym ciosem dla Bożeny Walter, która od chwili jego pogrzebu aż do dziś, dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, unikała publicznych wyjść. W czwartkowy wieczór wdowa po twórcy T V N pojawiła się na premierze filmu Niebezpieczni dżentelmeni. Bożena Walter na premierze filmu Niebezpieczni dżentelmeni. To jej pierwsze publiczne wyjście od pogrzebu Mariusza Waltera. Na premierze filmu Niebezpieczni dżentelmeni pojawiła się plejada gwiazd, w tym odtwórcy głównych ról Tomasz Kot, Wojciech Mecwaldowski, Marcin Dorociński i Andrzej Seweryn. Na wydarzenie przybyła również siostrzenica zmarłego Mariusza Waltera, Katarzyna Walter, a także jego żona, Bożena. Dla wdowy po Mariuszu Walterze było to pierwsze publiczne wyjście od chwili pogrzebu męża. Pani Bożena Walter odziana była w żałobną czerń, zdecydowała się jednak na pewien intrygujący dodatek, barwną bransoletkę. Być może dodatek ma dla niej wartość sentymentalną? Kropka. Zobacz w naszej galerii, jak wyglądała Bożena Walter na premierze filmu Niebezpieczni dżentelmeni. Przypominamy również, jak kwitła miłość dziennikarki i jej męża, Mariusza Waltera.